Cześć! Witam wszystkich głodnych wiedzy na temat domowej pielęgnacji twarzy. Formuły, które Wam proponuję, są niedrogie, bardzo łatwe w przygotowaniu i niezwykle skuteczne. Dlatego postarajcie się raz w tygodniu zorganizować sobie rajskie domowe spa i poczuć magię i moc owoców. Dzisiaj przygotujemy sobie bardzo łatwy w wykonaniu produkt, kosmetyk, mianowicie będzie to tonik cytrynowy. Tonik cytrynowy przeznaczony jest dla skór poszarzałych, zmęczonych. Będziemy rozświetlać i dodawać blasku szarej, zmęczonej skórze. A przy okazji, to co najważniejsze, dowiemy się, jak działa tonik. Tym bardziej, że jest to nieoceniony kosmetyk i niedoceniony przez nas. Kiedy oczyszczamy codziennie rano i wieczorem skórę z brudu, tłuszczu czy też z makijażu, naruszamy warstwę hydrolipidową. Tonik jest niezbędny podczas pielęgnacji, gdyż przywróci nam naturalne pH skóry. Dzięki temu wszystkie produkty, których dotychczas używałyśmy, czy to maseczki, kremy, czy sera, będą wchłaniały się o wiele bardziej niż dotychczas i dużo wcześniej zobaczycie rezultaty. A teraz będzie krótki test. Pokażę Wam, jak to wygląda na gąbce. Przy użyciu toniku, kiedy skóra jest nawilżona i przywrócone jest naturalne pH i kiedy gąbka jest sucha. Do dzieła! A teraz test. Jeżeli na suchą gąbkę spróbujemy nałożyć krem, gąbka będzie go wchłaniać bardzo powoli. Gdy natomiast zwilżymy gąbkę wodą, krem wchłonie się znacznie łatwiej. I tak samo jest z naszą skórą. Jeżeli jest nawilżona, znacznie lepiej przyjmie kremy, sera czy maseczki. Po lewej stronie macie gąbkę nawilżoną, a po prawej suchą. Pamiętajcie tylko, żeby nie używać kosmetyków, toniku z alkoholem, dlatego ponieważ bardzo mocno wysuszy skórę, czy to będzie cera sucha, czy też przetłuszczająca się. Także jeżeli tonik z alkoholem, mówimy mu nie. Nasza dzisiejsza bohaterka to cytryna. Cytryna, czyli bomba witaminowa ze względu na dużą zawartość witaminy C. Witamina C spowalnia proces starzenia się skóry. Witamina C stymuluje proces syntezy kolagenowej, który jest odpowiedzialny za elastyczność naszej skóry oraz wzmacnia naczynia krwionośne, dzięki czemu stają się bardziej elastyczne i mniej widoczne. Nasz dzisiejszy kosmetyk będzie sprzymierzeńcem walki o młodość naszej cery.
Będzie miał działanie antyseptyczne, antybakteryjne. Także podsumowując, generalnie bomba witaminowa. Tak prosty kosmetyk, a tyle możliwości. Działanie przeciwtrądzikowe, rozjaśniające, ujędrniające, napinające, lekko podsusza wykwity trądzikowe i co najważniejsze, będzie przywracał naturalne pH skóry. Dzięki czemu wszystkie nasze produkty, które stoją na naszych półeczkach, będą wchłaniały się idealnie. Także dziewczyny, zobaczymy, jakie będą efekty za parę dni, bo najważniejsze jest regularne stosowanie. Cytrynę wymyj pod bieżącą wodą. Do szklanki przygotowanej lub mineralnej wody wrzuć 2 plasterki cytryny. Odstaw na kilka minut i gotowe! Mój tonik cytrynowy wygląda tak. Przelałam moją wcześniej przygotowaną, bardzo skomplikowaną formułę, czyli wodę i 2 plasterki cytryny. I proszę, mam produkt, który będzie rewelacyjnie wpływał na jakość mojej skóry. Tym bardziej, że mam dosyć duże przebarwienia i piegi. Jestem pewna, że będziecie zachwycone. Jeśli będziecie chciały, aby tonik miał zastosowanie również mocno nawilżające, możecie dodać 2 plasterki świeżego ogórka. Zapach będzie rewelacyjny. Jedna najważniejsza informacja. Używajcie tego toniku tylko i wyłącznie wieczorem, ponieważ słońce nie lubi kwasów owocowych, więc jest to dosyć istotne. Więc tak na dobrą sprawę możecie również zrobić 2 toniki. Jeden na dzień, drugi na wieczór. Na dzień z ogórkiem, a na wieczór z cytryną. Także będę czekać na Wasze opinie i jakie są rezultaty. Dzisiaj było szybko, prosto i na temat. Ja zaraz udam się do mojego rajskiego spa. Mam nadzieję, że Wy również. Jeśli Wam się podobało, udostępniajcie. Dzięki i miłego wieczoru. Cześć!